Orzeczenie TSUE, które zapadło niedawno, ma ogromne znaczenie dla obywatela. Wiadomo, że obywatel jest podmiotem wolności, praw i obowiązków konstytucyjnych. Na sytuację obywatela ma wpływ zarówno władza ustawodawcza, jak i władza wykonawcza, a może najbardziej władza sądownicza, która ma chronić obywatela przed omnipotencją tych dwóch pozostałych władz, czyli władzy ustawodawczej i władzy sądowniczej. Wyrok TSUE daje sędziom doskonały mechanizm, doskonałe narzędzie do tego, żeby bronić swojej niezawisłości i niezależności. Bo być może w 90% spraw ta niezawisłość nie ma znaczenia, ale jest te kilka procent, gdzie ma ogromne znaczenie, gdzie obywatel zderza się z państwem. Ten wyrok, to orzeczenie daje sądom ogromną szansę na to, ażeby obronić się, czy przynajmniej próbować się obronić przed złymi wpływami ze strony władzy ustawodawczej i wykonawczej. Wyznacza zakres niezawisłości, wyznacza zakres niezależności, który można wykorzystać. I jest, co więcej, poparty ogromnym autorytetem Trybunału Sprawiedliwości, którego do tej pory w naszej dyskusji prawniczej na temat niezawisłości i niezależności brakowało. Oczywistym było to, że konstrukcja KRS jest sprzeczna z wszystkimi standardami. Oczywistym było to, że Izba Dyscyplinarna jest sądem specjalnym nieznanym konstytucji, ale nikt o takim autorytecie jak TSUE do tej pory tego nie powiedział. Tak więc mam nadzieję, że sędziowie jako piastuni władzy będą umieli to narzędzie wykorzystać i wierzę w sędziów, że tak się stanie.